Patrz, jaki dywan, dywan z mgły. Witamy w Karpaczu. Stopni jest 13. O, tam, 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 tam. Dwa razy trzeba biec. Spotkałem wariata.
<laughs> Trzymaj się, cześć.
Znana koszulka. Już prawie koniec. Pakiety odebrane, to już prawie kończymy. Za chwilę ruszamy. Ruszamy.
Informacja dla sztafy.
Piąty kilometr. Szósty. Dwa do góry. Ósmy kilometr. Po raz pierwszy. Brawo! Biegamy. Pierwsze kółeczko zrobione. Biegamy. 15 kilometr drugi.
Nakurwiamy!
Koniec pierwszego kółeczka. Zaczynamy drugie. Pierwsze kółko 2:10. O proszę. Buba. Brawo dla pani.
Brawo dla was! Cześć, nie spodziewałam się, że cię zobaczę.
Kasi kończy.
Powodzenia.
A ja tak się
No.
Mariusz, druga pętla jest nasza, wygrywamy te zawody. Gratulacje, powodzonka. Juhu!
Słoneczku. Wiecie. Super. Wydaje się cieplej. I pić się chce. Jeszcze raz tam. Totalny pion. Ja jestem kurwa zsapany. Ale widoki bajka. Ta pani mi życie uratowała.
Z kolą.
Jest.
Prądem.
Drugi punkt z żarciem. I wbiegamy po raz drugi. Drugie kółeczko. 3:45. Po raz drugi. Jeszcze zbieg. Dół wcale nie prościej. Ciężko. Jakieś już odciski mam niezłe.
Herzlich willkommen aus Karpacz!
Pieróg team. Pierogi na koniec. I wracamy. Bajo.